Mam głupie pytanie, bo zapomniałem portfela z auta. Byłyby mi panie w stanie wziąć jedną wodę? Na koniec zakupów po prostu dorzucić, niech pani sobie na spokojnie wypakują i ja zaczekam. Dobra, ja panią popomagam, bo to i tak zanim się to skasuje. Ja zawsze, jak z dziewczyną chodzę na zakupy, to ja jestem od układania. Ale pani widzę też ma swój system mleka razem.
Ginny chyba tutaj starszej pani kupił, mi się wydaje, że starsza pani pakuje zakupy.
Nie, to ja dziękuję, bo pani mi wzięła wodę kartą. Tak. Za wszystko. Przeprowadzamy taki eksperyment, czy ludzie są w stanie wziąć jedną wodę i płacimy im za zakupy. Nie, nie żartuję, już jest zapłacone. Proszę bardzo. To na święta. Takie robimy. No nie, no naprawdę, no. Mają panie zakupy. Aż mi ciarki przeszły. A, zobaczyłem pani reakcję i mi ciarki poszły po ręce.
Babka w szoku. O.
Nie, no nie żartuję, serio. No i macie wszystko, bo widzę, że jest świątecznie. Są jajka, tam jakieś przyprawy. Będą panie miały prezent. To wszystkiego dobrego dla pań. Bardzo proszę. <laughs> Nie ma za co.
No i to cieszy oko, nie? Naprawdę, to jest fajne.
Dzień dobry. To jest wszystko.
Wesołych świąt. Proszę bardzo.
Wesołych świąt.